No właśnie, a propos historii. Wczoraj został zaprezentowany pierwszy wrocławski rocznik historii mówionej. Ze mną nasz kolejny gość, pan Juliusz Woźny z Ośrodka Pamięć i Przyszłość. Czym dokładnie jest historia mówiona? Zacznijmy od podstaw.
To jest bardzo proste. Historia mówiona to po prostu wywiad, rozmowa ze świadkiem historii, czyli narracja, opowieść o osobistych doświadczeniach tej osoby, nieograniczona czasowa, czasowo, czyli dająca możliwość wypowiedzenia się pełnego o wrażeniach, o zetknięciach z historią, opowieść o własnym życiu.
Czyli jeśli dobrze rozumiem, to każdy z nas mógłby zostać takim badaczem historii mówionej, czy się mylę?
Na różnym poziomie oczywiście każdy może przeprowadzić taki wywiad z jakąś ciekawą osobą, ze świadkiem historii właśnie.
Ze świadkiem historii?
Natomiast czy będziemy potrafili poddać ten wywiad już krytyce, takiej obróbce historycznej, to jest inna sprawa. I tutaj właśnie w tym tomie mamy kilka takich znakomitych przykładów takiego profesjonalnego opracowania wywiadów historii mówionej.
No właśnie, wróćmy do tej pozycji. Jak ona jest skonstruowana? Co w niej można znaleźć? Jakie informacje?
Możemy znaleźć w niej teorię, czyli metodologię historii mówionej, tak zwanej oral history, która narodziła się w połowie ubiegłego wieku.
Czyli narzędzia badawcze, wszystkie informacje na ten temat.
Tak jest, definicję tego, jak postępować, jakie są wątpliwości, jakie są sposoby rozmowy. Mamy też przykłady właśnie takich wywiadów, takich rozmów. Myślę, bardzo interesujące, bo to są starannie wybrani świadkowie. Właśnie chodziło nam bardzo o to, żeby te rozmowy były interesujące. Także myślę, że każdy, kto zapozna się z tą pozycją, może ją traktować właściwie jako podręcznik do nauki historii mówionej.
No właśnie, rzeczywiście to jest pozycja dla każdego, czy, dla, czy głównie jednak dla takich osób, które na temat historii już dużo wiedzą, bardzo się nią interesują, są w pewnym sensie profesjonalistami?
Ja myślę, że nas, wrocławian, nasza historia powinna bardzo interesować, powinna bardzo zajmować, bo jest naprawdę wyjątkowa i wystarczy porozmawiać ze starszą osobą z własnej rodziny, żeby się o tym przekonać. Ja gwarantuję, że te starsze osoby to jest nasz prawdziwy skarb narodowy. To jest nasza pamięć, to jest nasza tożsamość i wydaje mi się, że każdy powinien tego spróbować.
Panie Juliuszu, jeszcze na koniec bardzo ważna informacja, gdzie to cudo historii można znaleźć?
Na naszej stronie w w w kropka pamięć i przyszłość kropka p l, tam możemy...
Bez polskich znaków.
Tak jest, <laughs> dlatego tak trochę seplenię. Tam możemy znaleźć w wersji online i u nas w naszej siedzibie przy ulicy Teatralnej dziesięć dwanaście, tamtą książkę można kupić w wersji papierowej.
Zachęcam Państwa do tego, żeby wyjść na spotkanie historii nie tylko tych bohaterów z pierwszych stron gazet.